Tych produktów nie kupuj w Lidlu. Cześć, nazywam się Michał Wrzosek i dzięki mojej metodzie odchudzania nasi podopieczni schudli już ponad 350 tysięcy kilogramów i 90% z nich robi zakupy w zwykłym sklepie, takim jak Lidl czy Biedronka. Dlatego analizuję składy i uczę Was, co włożyć do koszyka, a co lepiej zostawić na półce. Dla zdrowia, sylwetki i portfela. Na pierwszy ogień woda, najbardziej przepłacona woda, jaka jest w Lidlu. Woda Alcalia, która nazywana jest żywą wodą, bo teoretycznie ma mieć jakieś magiczne właściwości zdrowotne, lecznicze i w ogóle lepiej nawadnia. Ale współczesna nauka, najnowsze badania naukowe w ogóle nie potwierdzają tych właściwości i nie ma żadnych jakościowych badań, które wspierałyby te teorie. I mimo że na opakowaniu tej wody jest taki napis pH 9,36, no to powiedzmy sobie szczerze, nie ma czegoś takiego jak zakwaszenie organizmu wynikające z diety. To tak naprawdę produkty spożywcze, w tym woda, nie mają praktycznie żadnego wpływu na pH naszej krwi, a kwasica metaboliczna to naprawdę bardzo rzadka choroba, która wymaga już specjalistycznego leczenia. Kolejna ściema. I za tę niewiedzę się słono płaci, bo taka woda kosztuje ponad 4 zł za butelkę, a w środku mamy wodę, która praktycznie nie ma składników mineralnych, jak magnez czy wapń, których często nam w diecie brakuje. Tego produktu nie podarowałbym nawet swojemu największemu wrogowi. Ma tylko 55% mięsa w składzie i to jest jeszcze mięso oddzielane mechanicznie, potem woda, skórki, skrobia i różne inne dodatki. Takie parówki moim zdaniem w ogóle nigdy nie powinny trafić do sprzedaży, bo powiedzmy sobie szczerze, mięso oddzielane mechanicznie to jest mięso o wiele niższej wartości odżywczej, a dodatkowo o wiele bardziej narażone na różnego rodzaju zanieczyszczenia mikrobiologiczne. Po drugie, prawie połowa tych parówek to nie jest mięso, tylko różnego rodzaju dodatki. Więc jeżeli już masz ogromną ochotę na parówki, lubisz parówki, no to wybierz te piratki. I jak jesteśmy już przy produktach mięsnych, to tutaj mamy taką wędlinę, której też bym nie wybrał, bo jej cena jest bardzo wysoka, ponad 50 zł za kilogram, a w skład tej szynki wchodzi tylko i wyłącznie 70% mięsa. To naprawdę niewiele, w szczególności gdy porównamy to do tak dużej kwoty. Wniosek? Zawsze czytaj składy, bo to, że jakiś produkt jest drogi, to nie znaczy, że ma dobry skład i często płacimy, tak jak w przypadku tej wędliny, tylko i wyłącznie za markę i ładne opakowanie. Ten napój to tak naprawdę mleko i ogromna ilość cukru. Banana za wiele tu nie doświadczymy, bo jest go tylko 0,6%. O, no to dawaj, robimy fajny eksperyment znowu. Czyli półlitrowa butelka tego napoju ma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i jeszcze troszkę. Półlitrowa butelka tego napoju ma 52 gramy cukru. To więcej cukru niż może zjeść osoba na diecie 2000 kalorii, bo przypominam, że cukier nie powinien stanowić więcej niż 10% naszej kaloryczności diety. Ten proszek ma 80 gramów cukru na 100 gramów proszku. Zwizualizujmy to sobie. Bierzemy szklankę, cukier, so low, no proszę. Czyli mamy 80 gramów cukru i 16 gramów Kakao. Czyli to kakao z taką bajkową postacią na opakowaniu, która idealnie trafia w serduszka i głowę małych dzieci, ma w swoim składzie 80 gramów cukru na 100 gramów i raptem 16 gramów kakao na 100 gramów. Okej, używamy dwóch, trzech łyżeczek tego proszku, to nic nie zmienia, bo 80% tego proszku to jest po prostu cukier. Ja bym nie dawał tego dziecku na śniadanie. I na nic napis bio na opakowaniu, jeśli w tym dżemie mamy więcej cukru niż owoców. 60 gramów cukru na 100 gramów i cukier jest na pierwszym miejscu w składzie tego dżemu. I to, że mamy tam cukier trzcinowy, a nie taki zwykły biały, to nic nie zmienia, bo cukier trzcinowy czy brązowy nie jest w niczym lepszy niż biały i jak wybierasz już dżem, to powinieneś zwrócić w szczególności uwagę na właśnie zawartość cukru i owoców. Kolejny farmazon to ten baton musli. No, musli najczęściej kojarzy się z czymś zdrowym, ale nie w tym przypadku, więc jeżeli chcesz zdrowego batona musli, to zostawiam Ci na niego przepis w opisie do tego filmu. Jeśli sięgasz po niego, bo wydaje Ci się, że jest lepszym wyborem niż jakiś Snickers czy Lion, taki typowo niezdrowy baton, który każdy wie, że jest niezdrowy, no to to nie jest ani trochę zdrowszy wybór. Dlatego już lepiej jest zjeść coś, co naprawdę Ci smakuje i po prostu uwzględnić to w kaloryczności swojej diety, tak jak robią to nasi pacjenci, korzystając z aplikacji Respo i dodając różnego rodzaju posiłki i produkty spoza planu, bo wiemy, że każdemu zdarza się zjeść coś, co nie było planowane w jadłospisie, ale chodzi o to, żeby i tak osiągać swoje cele i chudnąć. To zresztą też jest hit. Kupujesz sobie taką przyprawę, gdzie na opakowaniu jest wielki napis warzywa, a w składzie na pierwszym miejscu jest sól i mąka. I tej soli jest prawie 50 gramów na 100 gramów tej przyprawy. To bardzo dużo. I już nie wchodząc nawet w jakość tego wszystkiego, no to po prostu kupujemy przepłaconą sól. Serek kanapkowy, czyli coś, co zawsze Wam polecam, ale nie tym razem, bo ten na pierwszym miejscu w składzie ma wodę, potem skrobię, mleko w proszku, masło i trochę sera. Ale co to za sery i ile ich jest, to nie wiemy, bo producent wspomina tylko o 10% sera tylżyckiego. I oprócz licznych niepotrzebnych dodatków mamy aż 2 gramy soli, a mowa o serze topionym tylżycki. A to pasta jajeczna z bekonem, ale na pierwszym miejscu w składzie ma nie jajka, nie bekon, a olej. Długości składu nawet nie będę komentował, a ja pokażę Ci teraz, jak zrobić taką pastę w mniej niż 3 minuty. Czas, start. Jajka obieramy. Jak je obierzemy, to będziemy przykładali do miseczki. Jedno, drugie. Bierzemy sobie nóż. Zamiast bekonu weźmiemy dobrej jakości wędlinę, którą drobno kroimy. Czekaj, bo mam skorupkę na palcu. No i co, teraz nie zdążę? Jak myślicie, zdążę czy nie zdążę? To będzie moje dzisiejsze śniadanko akurat. Pokrojoną szynkę przerzucam do jajek. Kroję awokado na pół. Pyk. Nożem wyciągam pestkę. Prawie sobie uciąłem rękę. Teraz przyda się łyżka i nóż. Awokado jest już w naszej misce. Ugniecenie wszystkich naszych składników do naszej pasty jajecznej. Szczypta soli, szczypta pieprzu. Stop. 2,50 gotowe. Siedzi. Zdecydowanie siedzi.